Nie mogę się już doczekać, aż przyjadę nowym torem przeszkód Megarexa!
Zaraz go już prze, prze, przeszkoduję!
Za to ja go pokonam w rekordowym czasie!
Najpierw ja go rozjadę aż do samej mety.
Bigfoot odpala szósty bieg! Wow! Skąd tu się wzięła ta opona?
Podpowiem wam. Kończy się na... Zilla!
Bardzo alarmujące!
Musimy jak najszybciej ostrzec Megarexa, że monstrualna małpa zajęła jego tor!
Mylisz się, Tiger Shark! Wcale go nie zajęła! Ona jest częścią naszego wyzwania!
Nie ma mojej zgody! Posłuchaj mnie, Megarex. Przejmujesz stery na jeden dzień i od razu zapraszasz straszliwą Crushzillę? Ostatnio prawie nas rozgromiła.
Pamiętam, to była genialna akcja! Dlatego właśnie Crushzilla jest teraz w naszej drużynie!
Ta małpa nie wygląda mi na taką, co lubi działać w drużynie.
Tak, raczej woli rzucać trakami.
Okej, okej, słuchajcie. Może dajmy jej szansę na... O!
Zaczynamy wyzwanie! Jazda, jazda, jazda!
Weź się posmaruj! Przejadę ponad przeszkodą!
A ja tam lubię konfrontację!
Ha, ha! Jeden do zera dla nas, Megarex! A! Małpa mi przysmarowała!
A? Prędkość awaryjna! Nie! Awaryjne zatrzymanie! Było naprawdę blisko! O! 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 Nie mogę opanować!
Nieźle nas rozsmarowałeś, Megarex!
Twardziele potrzebują mega twardzielskich wyzwań! Kim wy jesteście? Minivanami?